Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja Jodmix, a dzisiaj chciałbym was przywitać w nowym filmie na kanale, który odbywa się w Forzie Horizon pięć. Otóż to kupiłem sobie tą grę y, jakoś wczoraj chyba? Nie, dwa dni temu, a wczoraj zacząłem pobierać. Y, No i to jest ogólnie moja wymarzona gra, zawsze chciałem y, ją dostać, pograć w nią i teraz będę miał okazję z wami. No ale dobra, przejdźmy już do sedna tego filmu, czyli tryb Fortnite. Ale najpierw wejdźmy sobie w tryb fotografa i wykonajmy. Skoro mamy zrobić zdjęcie dowolnego Lamborghini, to trzeba by było coś tam znaleźć. O, ty, ja nawet nie wiedziałem, że pod T jest telemetria. No ale dobra. Przejdźmy już do sedna, czyli wejdźmy w zakładkę online i eliminator. Ogólnie ja kupiłem tę grę ze względu takiego, że na najbardziej to w tej grze e, podobał mi się właśnie tryb Fortnite. Znaczy, nie tryb Fortnite, Boże. Za dużo youtuberów oglądam, bo niektórzy youtuberzy nazywają to tryb Fortnite i ja jakoś mi się tak przyjęło. Yy, I tryb Eliminator. On mi się bardzo ogólnie spodobał. Zawsze chciałem w niego zagrać, ale nigdy jakoś nie było okazji. Sprawdziłem szybko, czy się wszystko na pewno nagrywa. W ogóle, ja wam powiem tak, że ta gra jest ogólnie bardzo dobrze skonfigurowana. Bo tak, nie dość, że na to są wysokie ustawienia, nie dość, że bez nagrywania mogę mieć ponad dwieście F P S-ów, a z nagrywaniem mam koło stu, stu dwudziestu. To jest naprawdę bardzo dobry wynik jak na taką grę. Dobrze zoptymalizowana. No ale dobra, bez zbędnego pitolenia lecimy. Eliminator, zbieraj łup i eliminuj wrogów. Nikogo tutaj nie ma, z tego co patrzę.
I widzę już dropa. Tak, wiem jak to się nazywa. Wiem, wow. Tu jest Carrera. Wow, dwa dropy. A. To w sumie te dwa dropy to tak trochę do dupy, no. No ale dobra. Czy ja mam coś innego do wyboru? Nie mam. To jest najlepszy samochód, jaki mam na razie. Gonimy gnoja. O, o, o. Nie. Pod H.
Turn around when it is safe to do so.
Dobra. Turn around. Teraz cholera gdzie? Aha, dobra. On dobrze ustawiony jest, cholipka. I ma poziom wyżej. Dobra. Teraz nie ma czasu na gadanie, trzeba spierdalać.
Turn right.
A w ogóle widzowie też y, muszę wam powiedzieć, że za... Wiem, jestem żebrakiem, ale muszę to powiedzieć. Za auta, które tam podeślecie mi, czy tam jakąś... Nie wiem, czy kasę da się wysyłać, ale jak się da, to super. Jeżeli coś tam wyślecie dla mnie, to na moim serwerze SpongeCraft w Minecrafcie e, mogę wam nadać jakąś rangę, klucze mogę wam dać. Ja się nie będę spinał pod górę, ja pojadę bokiem. Bo jak pojadę bokiem... Oj, ale teraz chyba głupotę zrobiłem. Bo teoretycznie mogłem rozpędzony na górę wjechać. I my na górę wjeżdżamy! Jezu. Co? Poddał się! Ja pierdzielę, ale idiota! Oho, Ford Focus czy... Ford Focus. Dobra, biorę Focusa. Ford Focus R S. A, to stary, dobra. Nieważne, bo myślałem, że to zwykły Focus. A to stary. O kurde, kamień! Nie, bo to już nie ma co nawet. No cholipa. No, Bronco!
Turn around when it is safe to do so.
Nie, no Cayenne Turbo. O nie, jeszcze w jej stronę.
Recalculating route.
Przecież to koniec już. O. Tak, gram na klawiaturze, możecie mnie zwyzywać. Normalnie gram na kierze, ale cały ten sprzęt nosić to mi się nie opyla.
To jest jeszcze ta kierownica lekko uszkodzona tam. Dobra, G G. Lecimy ponownie. O, wheel spin. Jaja se robicie, prawda? Jaja se... Dropy, dropy, dropy. Gdzie są dropy? Już pewnie jakiś cieć malinowy mi zawalił. O, ale widzę, że tam jest. Porsche Macan R R R. O Boże! Co ja zrobiłem? Patrz. Mini J C V Buggy. Mini X-Ride, John Cooper Works. Dobra, ej, ten mecz... Ten mecz szczerze oddał. Szybkie oblukanie mapki, dobra, tu... E. A! Słabe to Porsche! Chodź tu. Nie to.
Turn around when it is safe to do so.
Uuu.
In two hundred meters, turn left.
Jeszcze zobaczycie, on mnie porobi. Ja jestem po prostu, kurde, pewien, że coś...
Turn around when it is safe to do so.
Że coś się odwali i ja przegram. Ty, bo on jest jakby... Ty, bo on jakby mnie wyprzedza, tak. Nie chcę nic mówić, ale...
Calculating route.
Przegrywał z drugim levelem. A to wina tego Mini Coopera, to tam. Wiecie. Wina Tuska najwyżej.
Nie no. Ale dziadostwo. Ej, dobra, nocą? Nocą lepiej niż w dzień przez las.
four hundred meters, turn sharp right.
Serio. Tak ładnie, fajnie wszystko widać, tak wam powiem.
In four hundred meters,
Naprawdę lepiej niż w dzień, ja przynajmniej wszystko widzę. No. I wychodzi na to, że ja ogrywam tutaj mecz. Dobra, wyśmienicie. Dobra, to. Już nic lepszego nie mam do wyboru. Ford Focus? Nie. Ford Focus szczerze słaby. Fajken. O nie. Co? Co? No, do dupy na raki!
one hundred meters, turn left.
Woo!
Recalculating route. In four hundred meters, turn left.
No. Za mną jedzie. No jak żebym mógł się spodziewać.
In two hundred meters, turn left.
Nawet nie wiem, czy on tam za mną... Nie wiem nawet, czy on tam za mną goni w ogóle.
Turn left.
Jakiś to był... Czy mi to na Debertiego trochę wyglądało?
two hundred meters, turn right.
A czy to Deberti, to druga sprawa. Oj, chyba jakiś Raptor i to mocny Raptor.
In four hundred meters, turn left.
Bo ciśnie jak wściekły przez te lasy. Albo jakieś Lamborghini Urus. Nie, w sumie Urusów nie ma w tym. O, dobra, G G. Nie wiem nawet, jak tutaj się pisze. G, C, X, Z, nie wiem. Dobra, ograne. Gratulacje. Jestem jedenasty.
four hundred meters, turn right.
Je, dwieście tysięcy! Let's go! Fajna sumka. Widzowie, jestem dumny. Zarobiłem dw- dwieście k, mam teraz trzysta dwadzieścia. Dobra. O, moja pięk-, moja miejscowa.
Ale by się gość tam nie wkurzył, jakbym go teraz specjalnie tak wyzwał. O, Audi Quattro! Jadę po Audi Quattro. Dobra, Cwelu, jedź. Ja sobie pojadę po Escorta i się ścigamy. Jedziemy po Escorta. Znaczy po Quattro. To pojechał Audi Quattro, czy co to było? Garbus? Oj, Garbus nie ma ze mną szans chyba i to takie... Dosłownie nie ma szans. O Boże. Przecież to Garbusik. Daddy, chodź. A nie, lecę sobie po dropa. Fakaj się. Czarnu. Po ile dropy? Dwa. Gościu, po dwa dropy lecę. Na pewno jestem szybszy od y, tego. <clears throat> Na pewno jestem szybszy od Garbusa, więc nie muszę się garbusów bać, że mnie zjedzą.
Turn around when it is safe to do so.
O nie! Ty chamie! Ja chciałem sobie Audi Quattro wziąć. To jeszcze w jego stronę. Nie no, jadę do końca, bo tu się może zdarzyć wszystko. On może rąbnąć kilkadziesiąt razy w drzewo. Nie wiem, może zostać potrącony na pasach. Jak Tomasz Hajto babę na pasach potrącił. Tu wszystko może się zdarzyć.
four hundred meters, turn left.
<clears throat> To Kaczyński może go opodatkować, albo komornik wejść i mu komputer zabrać, jak gra.
In one hundred meters, turn left.
Się przecież wszystko może stać. Lecimy do końca. Nigdy się nie poddawać.
Recalculating route.
Nie można się nigdy poddawać.
four hundred meters, turn left.
Kurde, ale...
In four hundred meters, turn sharp left.
Skąd ludzie mają takie dobre te dropy?
Turn around when it is safe to do so.
Chyba że gość to ugrał po prostu dobrze. To też jest szansa. Na wyrwanie szympansa co najwyżej. O! Ło! sto siedemdziesiąt pięć! I już ja się przygotuję. O, dosłownie tutaj naprzeciwko. Żebym był już gotowy. A może? Nie, dobra, bo jak się ustawię tak, to będą dropy. Tam. Ustawię się o tu. Na środku. Gdzie będą, tam będą dropy. No, baby.
Uuu, Audi R S sześć! Przecież ja porobię tym. Całą grę porobię. Przecież to Audi jak dobrze się ogarnie, toż ono jest... Przecież to jest S-win. Easy win. Ale jadę też po inne dropy, bo może coś się lepszego trafić. Ale no kurde, trójka sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, no proszę. Proszę was, ludzie. O czym my tu gadamy? O! O, czy ja znam skądś tę technikę? Zapierdzielanie od strefy. O, ktoś ma w ogóle A M G do... A M G G T Fordora ma? O, jak mi szkoda.
one hundred meters, turn right. Recalculating route.
O, fuck! Holy shit! O!
Meters, turn right.
Ale mnie uratował gość.
Turn right.
Nie no. Aż bym mu wina oddał. Ale jednak trzeci poziom to trzeci poziom, no.
Turn right.
Jestem honorowy, ale trzeci poziom to trzeci poziom, no. Jaki on ma tam nick?
In two hundred meters, turn left.
Jakiś blok...
Turn around.
Blok Hez... Heze... Husenberg? W ogóle nie wiem.
Now, say my name. Heisenberg. You're goddamn right.
Ludzie to mają naprawdę dziwne niki.
four hundred meters, turn left.
Na przykład ja.
Turn right.
Nie spotkałem się z osobą.
two hundred meters, turn left.
W sumie dobra, widziałem może trzy cztery osoby, które poprawnie wymawiają mój nick pierwszy raz. Co jest w ogóle wow, bo większość ludzi to w ogóle nie umie wymawiać mojego nicku. Black Chezu. Pozdro. Eee, anuluję. Aha. Nie klik-, pi-, kliknąłem piątkę. Idę się powiesić. Nie, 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 nie! A dobra. Biorę cię, cieciu.
In four hundred meters, turn left.
Dobra. Dobra, jedziemy. Dawaj.
In two hundred meters, turn sharp left.
Chcę się wykazać.
Recalculating route. In one hundred meters, turn sharp
Bardziej pojebanego pomysłu chyba nie mogłem sobie wziąć, co nie?
Ty no, ale ten Ford Focus to nie jest też zły. Dobre auto. Skurwysyn, jak on tam ciśnie! Ło matko.
Turn around when it is safe to do so. In two hundred meters, turn left.
Proszę, żeby cię Tomasz Hajto na pasach pierdolnął.
Turn
Jebłem babę na pasach.
left. Turn around when it is safe to do so.
Zamknij mordę, nawigacja. Nikt się nie potrzebuje, jesteś ruda. Nie, żebym miał coś do rudych, ale no.
At the roundabout, take the second exit.
Spierdalaj i jadę na... Je... Na rondzie prosto.
four hundred meters. Turn right.
Ło! dwadzieścia pięć koła, dobra. Zawsze to jakaś kasa. Zawsze jakaś kasa. <clears throat> Nie ma dropa? Widocznie nie ma. Z tyłu też nic nie widzę. Poza strefą. Widzę dropa. Jedziemy. O, chuj daj. A, i on se wyparował teraz. Nie no, zajebiście. Dlatego z jednej strony nienawidzę Forzy, ale z drugiej ta grafika. Kurna. Deberti! Jest Deberti. O, na moją korzyść.
Turn around when it is safe to do so.
No, Deberti. To jest potężne auto.
In four hundred meters, turn left.
Na teren the best. Chociaż Subaru też nie jest jakieś złe.
Recalculating route.
Ale jednak różnica jednego poziomu, ale to naprawdę nie robi żadnej różnicy. Tutaj naprawdę możesz mieć auto z drugiego poziomu, a na farcie możesz pokonać kogoś z dziesiątego czy ósmego.
four hundred meters, turn left.
Poziom nic nie znaczy, tutaj więcej znaczy skill i umiejętność manewrowania samochodem. No dobra.
Pokonujesz S P S D B. Eee, Penhal de Cola. Nie wiem, co to jest. Przecież jakaś sto dwadzieścia pięć po sterydach. Dosłownie. Skubany, ale ciśnie, ty. Dobra, nieważne, on na offroadach, kurde, ciśnie. Startup też ma dobry. O, na te same auta się ścigamy. No to będzie ciekawe. Te same auto, te same osiągi, ta sama waga. To będzie ciekawe. Ja się wywaliłem za zero. Więc on wygra.
In four.
Ta, dobrze to zrobił.
In one hundred meters, turn left.
Może dojadę, jeszcze mu popipkam. Ło. O. Słabo. Troszkę się zawiodłem. No i dobra. Na zakończenie odcinka. A czemu nie? Zróbmy wyścig, który ma nie wiem ile okrążeń, ale ileś na pewno.
Turn around when it is safe to do so.
I w sumie będzie to mój chyba os... Nie, nie ostatni, bo tu jeszcze mam. Eee... I to wszędzie chyba. No. Czyli te dwa wyścigi mam do zrobienia. No, no to lecimy na wyścig. Oj, tu nie wiem, czy moja Audi się sprawdzi. No ale dobra. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Rozpocznij zawody wyścigowe. Lecimy! Let's go! Nie wiem, piąte miejsce mi pasuje. No, ukończono. Chodziło tylko, żeby ukończyć. Dziękuję. No, pluję ci do dup, pluję do dupy temu, co wygrał.
Yeah, amigo. Haley called to say we're ready to expand. Meet me in Mulegé. It's time for our first adventure.
O!
Another secret we've been working On.
Can't wait. Be there soon, Rami.
In four hundred meters, turn right.
O, tu se bokiem polecę.
Turn right.
Dobrze, Jodmix, dobrze.
Brawo, kurwa! On już
E. Zajebiście. Dobry jestem w tym lataniu bokiem. A jakbym miał moją Suprę? Może. No i dobra, słuchamy dialogu.
There's an expression in Espanol you may have heard. But this is more than just my house is your house, my friend. This is about home and family. Horizon and Mexico are family. Welcome to your new home.
Straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Down. Clear sky.
Nie, Boże.
Here's the thing, it's not all about
Dobra. O, zrobię tak. Będziecie mieli teraz czarny ekran i tak. Słuchajcie, ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jeżeli podobał wam się taki format i ogólnie podobają wam się odcinki z Forza Horizon, które nagrywam, piszcie proszę w komentarzach, ja bardzo chętnie będę je nagrywał i piszcie w komentarzach, jak zarobić dużo kasy, bo naprawdę chciałbym mieć ich miliony, setki, setki milionów.
Po prostu kasa mi się przyda do różnych projektów, które wy byście mogli ewentualnie mówić, co mógłbym zrobić, na przykład z Nissana trzy, trzysta siedemdziesiąt Z, no jak go stuningować, pod co, czy na przykład, nie wiem, Lamborghini na przykład jakieś do driftu zrobić. Ale dobra, to już bez zbędnego gadania, nie zabieram wam czasu. Miłego popołudnia, dnia, ranka i w ogóle czego tam robicie, miłego i pa pa.
His heart is cold, his lungs are blown, the stranger's last time breath. The planet, his silence is stronger than the